Pan Janusz Pancerz, to tu jeszcze pan Adam Was, pan Daniel Buczak, ja jestem i pan Jan Janusiewicz.
W związku z tym, że Gałdy nie ma, to nie wpłyną wnioski.
Nie, bo dzisiaj wkładamy stypendium dla Gałdy. Dzisiaj w projekcie, w projekcie budżetu, także nie było, nie było możliwości.
Dziękuję. Czy są jeszcze jakieś pytania? W tym pan Wojciech Wróbel.
No jak już pytamy o skład osobowy, to ja chciałem zapytać, kto wchodzi w skład zespołu do spraw zagospodarowania Kociej Góry.
Ten zespół jest bardzo obszerny. Wchodzi i dosłownie bodajże czternaście albo, albo piętnaście osób. Jeżeli Państwo mi dacie czas, to poproszę o to zarządzenie i odczytam składu. Nie pamiętam. Mogę, mogę wymienić sześć siedem nazwisk, ale nie chciałbym tu przekręcić. Jest to obszerny skład. Oczywiście składa się on z, z, z osób, no jeden jest przedstawiciel Towarzystwa Miłośników Ziemi Trzebnickiej, są przedstawiciele z Rady, są pracownicy urzędu, no, z promocji. Także myślę, że tutaj no, chcieliśmy dobrać te osoby, które rzeczywiście będą pracować, bo tutaj jest ciężka praca, nie tylko powiedzmy same ocenianie koncepcji, ale głównie chodzi tutaj o wykonanie ciężkiej pracy. To muszą być osoby dyspozycyjne, które dysponują czasem i będą chciały się poświęcić dla tego zadania. Ale Panie Wojtku, jeżeli to mogę po prostu poprosić tutaj o to zarządzenie.
Później po sesji ewentualnie.
Zresztą Państwo doskonale wiecie, że tyle zarządzeń jest. Myślę, że bym chciał wszystko pamiętać, <laughs> ale staram się naprawdę mieć dobrą pamięć, póki jeszcze co nie opuszcza mnie. Pojemność mózgu jest każdego różna. Ja nie narzekam na, na brak pamięci.
Dziękuję. Czy są jeszcze jakieś pytania? Nie widzę. W takim razie przechodzimy do kolejnego punktu porządku obrad. Przyjęcie protokołów z dziesiątej, jedenastej i dwunastej sesji Rady Miejskiej. Do Biura Rady nie wpłynęły żadne wnioski o uzupełnienie, zmianę czy poprawienie. W związku z tym możemy głosować czy przystąpić do głosowania en bloc nad wszystkimi trzema protokołami. Kto z Państwa jest za przyjęciem protokołów z dziesiątej, jedenastej i dwunastej sesji Rady Miejskiej? Proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jest przeciw? I kto się wstrzymał? Protokoły jednogłośnie zostały przyjęte. Kolejny punkt porządku obrad jest to podjęcie uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy Trzebnica na dwa tysiące jedenasty rok. Jest to nowy projekt uchwały, nowych zmian, który Państwo dzisiaj otrzymali. Poproszę Panią Skarbnik o zreferowanie tego projektu uchwały.
Wysoka Rado, Szanowne Panie i Panowie Radni, chciałabym przedstawić projekt uchwały Rady Miejskiej w sprawie budżetu gminy Trzebnica na dwa tysiące jedenasty rok. Większość zmian była dyskutowana na komisjach, które pracowały tutaj w dniach dwudziestego szóstego i dwudziestego siódmego września. Ta, ten nowy projekt został wzbogacony o wprowadzone dochody z tytułu dotacji, jak również o niewielkie korekty wielkości dochodów wynikające z już osiągniętych stanów przekraczających plan. Jeżeli chodzi o wydatki, to w wydatkach ujęto przede wszystkim dokumentację drogi powiatowej, przepraszam, pomiędzy Pęciszowem a Kuźniczyskiem. Na wniosek pana burmistrza została dokonana ta zmiana i ja bardzo państwa radnych proszę, w tym projekcie jest błąd, jest napisane Pęciszów przez E N, gdybyście państwo mogli poprawić, bardzo proszę. Również zostały zwiększone środki na wodociągi i kanalizację, prace remontowe w tym zakresie. Zwiększono środki na dowozy dzieci do szkół oraz zwiększono środki, ponieważ zwiększono zakres prac remontowych w szkole w Masłowie.
Dziękuję bardzo. Pan Darowski pytanie, proszę.
Znaczy, no ja mam to pytanie, pani skarbnik, dlaczego jest to mówię dopiero teraz, nie? To jest jedno pytanie. Drugie pytanie dotyczy sprawy merytorycznej. Punkt dwudziesty trzeci. Zwiększenie, zwiększenie środków w dziale obsługa długu publicznego na rozliczenia z bankami związane z obsługą długu publicznego. Jakie to są zwiększone środki i, i z czego to wynika i dlaczego?
Mhm. Proszę Państwa, dlaczego tak późno? No, projekt był przygotowany rano, ale Pan Burmistrz uczestniczył w spotkaniu, w konferencji inspektorów nadzoru sanitarnego i no, przyjechał około godziny dwunastej, około godziny dwunastej ten projekt został przedstawiony. Bez jego akceptacji no, nie można było Państwu w ogóle go przedstawić. No i stąd, stąd chciałam już przedstawić zblokowany, pełny, pełny projekt, ponieważ to też usprawnia potem pracę Rady, o czym też Państwo na pewno wiecie, bo przyspiesza to działania. A jeżeli chodzi o punkt dwudziesty trzeci, już się od niego, do niego odnoszę, muszę tylko otworzyć.
Bo to jest nowy punkt. Jego nie było w, w poprzednim projekcie.
Mhm.
Panie radny, nie pamiętam dokładnie o co, o co to chodziło. W każdym
No ale znaczy to jest istotne, pani skarbnik.
No tak, jest to kwota sto dwadzieścia pięć złotych i postaram się panu udzielić wiążącej odpowiedzi po sesji, jeśli pan pozwoli.
Mhm. Punkt trzydziesty. Zmniejszenie środków w rozdziale utrzymanie zieleni w miastach i gminach na zakup usług remontowych oraz zwiększenie środków na zakup usług pozostałych. Też dlaczego i w jakiej wysokości to jest przyczyną takiej zmiany?
Wzrost o dziewięćset złotych, ten paragraf czterdzieści trzy zero zero. Tam jest kwota siedemdziesiąt cztery tysiące siedemset pięćdziesiąt osiem złotych.
Przepraszam, ale mam stronę przewróconą. Proszę Państwa, Proszę Państwa, została zwiększon-, zostały zwiększone środki o siedemdziesiąt cztery tysiące siedemset pięćdziesiąt osiem złotych. Zmniejszono zakres usług remontowych o cztery tysiące złotych. I już Państwu mówię, z czego może wynikać ten fakt. Szkoda, że tych pytań nie było na, na komisji. Tak, ale zmiany dotyczące zieleni akurat były, panie Wojtku, omawiane na komisji. Jak Państwo wiecie, no sam proces przygotowywania jest dosyć długotrwały i przygotowując projekt dla Państwa na połowę września, z końcem września, myślę, że Państwo mi wybaczą, że wszystkiego w tym momencie nie pamiętam.
Zmniejszenie, zmniejszenie środków w usługach zieleni wynika z analizy faktu, że takie środki nie będą niezbędne na te usługi z tego tytułu w roku dwa tysiące jedenastym, w związku z czym zostały one przesunięte na remonty dróg.
Dziękuję. Czy jeszcze są jakieś pytania? Pan Wojciech proszę.
Ja troszkę się boję, bo na komisji nie spytałem. Mamy zakup busa przewożącego do dwudziestu osób i mamy przewidziane na to czterdzieści tysięcy. To jest yy, właściwa cała kwota, czy, czy po prostu sygnalizujemy w budżecie, że taki zakup będzie?
Ja tutaj może oddam głos panu burmistrzowi, bo on jest lepiej zorientowany w całości sprawy.
Znaczy to pytanie było, było na komisji akurat. Omawialiśmy na komisji i niech się pan nie boi, panie Wojtku, może pan pytać. Czasu mamy dużo. Także myślę, że nie ma, nie ma tutaj, nie ma obaw o to.
Wyjątkowo wcześniej dzisiaj zaczęliśmy.
Także tak, no to mamy.
Standardowo.
Pracujemy dwadzieścia cztery na dobę, także myślę, że nikogo tutaj, jak mówię, te sprawy są ważne i warto pytać, chociażby w tym kontekście, o którym ja zawsze podkreślam tutaj i rzeczywiście nie tam dlatego, że tutaj panią skarbnik brał w obronę, tylko dlatego, że jest tych spraw naprawdę bardzo dużo, proszę mi wierzyć. Tyle, tyle spraw, co u nas jest w gminie Trzebnica. Ja analizuję in, inne gminy, staram się tu przyglądać też innym gminom i budżetom i tyle zadań, które my wprowadzamy na każdej sesji, to, to tylko pozazdrościć. Dlatego, dlatego proszę wybaczyć, że czasami jest tak, że można czegoś nie pamiętać, ale to jest wszystko w dobrej wierze i tylko dla, dla rozwoju naszej gminy. Tak, dokładnie jest tak. Dokładnie jest tak, że chcielibyśmy, żeby powstał taki bus dziewiętnastoosobowy, który wypełni tą taką lukę między autobusami, które mamy, które przewożą dzieci powyżej czterdziestu osób i tymi dwoma busikami, które mamy do, do dziewięciu osób. I uwagi, z uwagi na to, że dzieci dojeżdżają na naukę y, pływania na basen, a są to z terenów wiejskich, nie ma potrzeby angażowania dużego autobusu, ale niech pan mi da skończyć, dobrze?
Ja wiem, dlaczego, tylko chodzi o kwotę.
Niech pan mi da skończyć. Dlatego, dlatego uznałem, że jest potrzeba takiego zakupu takiego busiku, który będzie wypełniał tą lukę, no ale też będzie służył y, y, innym szkołom, chociażby gdzie dzieci będą jeździły na, na zawody. Kwota jest, jest to początek kwoty. Zrobimy rozeznanie, czy to będzie bus z przetargu, czy z leasingu, czy też z innego tutaj powiedzmy konkretnego jakiegoś podmiotu i wtedy, jeżeli braknie, to będziemy tutaj wnioskować o dołożenie kwoty, która uzupełni tą kwotę.
Dobrze. Tutaj jeszcze oddam głos pani skarbnik.
Ja przepraszam, jeszcze chciałabym uzupełnienie dodać do nas, do poprzedniego pytania,
Znaczy dotyczy mojego, tak?
tak, dotyczącego zieleni. Mhm. Bo wie pa, wiecie Państwo, no nie zawsze pamięć jest taka, że od razu otwiera się ta właściwa szufladka, w cudzysłowie. Środki zostały zwiększone, ponieważ wpłynęła większa kwota niż planowano z tytułu wpływów związanych z opłatą środowiskową i taką propozycję zwiększenia środków przedstawił Wydział Rolnictwa i Ochrony Środowiska i stąd to zwiększenie. Przepraszam za nieścisłość w poprzedniej odpowiedzi.
Dziękuję.
Dziękuję. Jeszcze dalsze pytania, proszę.
Mam pytanie też, bo tu widzę nowy element. Też mówię, może przepraszam, że nie od razu, no ale jeżeli otrzymujemy to praktycznie na, przed sesją, czy już w trakcie, to <clears throat> trudno, żeby się zapoznać z tym też tak błyskotliwie i szybko. Chodzi mi o punkt dwudziesty pierwszy. Zmniejszenie środków w dziale bezpieczeństwo publiczne i ochrona przeciwpożarowa na zakup materiałów wyposażenia oraz na zakup usług pozostałych. Co jest podstawą tego i dlaczego?
Już momencik, ja...
Bo w tym pierwotnym projekcie, w pierwszym projekcie tego nie widzę, nie było.
Mhm.
To jest nowy element, prawda?
Już. Mhm. Zmniejszono, zmniejszono zakup środków w Straży Gminnej na zakup materiałów i wyposażenia, ponieważ wykorzystanie tych środków na dzień dwudziestego pierwszego września wynosił jedynie trzydzieści osiem procent i nieprzewidywane są zakupy dla Straży Miejskiej żadnych większych, nie wiem, rzeczy, sprzętu czy wyposażenia, no, na które gmina by musiała zabezpieczyć środki.
A jeżeli chodzi o ochronę przeciwpożarową?
To jest, to jest, proszę Państwa, w ramach działu Bezpieczeństwo Publiczne i Ochrona Przeciwpożarowa mieści się rozdział Straż Gminna i to jest w ramach tej Straży Gminnej.
Aha, czyli to nie dotyczy ochrony.
Mhm. To nie dotyczy ochrony przeciwpożarowej.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze pytania? Nie widzę. W takim razie przystępujemy do głosowania nad <clears throat> projektem uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy Trzebnica na dwa tysiące jedenasty rok. Kto z Państwa jest za podjęciem takiej uchwały, proszę o podniesienie ręki.
Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję.
Cztery przeciw, cztery wstrzymują.
Przy trzynastu głosach za większością uchwała została przyjęta.
Znaczy, ja myślę tak, panie przewodniczący, bo jak już pan mówi, ile głosów było za, to proszę mówić też, ile było głosów przeciw i wstrzymujących. To to jednak mówię, będzie pełna wtedy informacja nad przebiegiem głosowania, albo...
Przy głosowaniach w zwykłej większości wystarczająca jest ta zwykła większość, ale jeżeli jest takie życzenie, nie ma problemu.
No tak.
To proszę jeszcze raz, jakie głosy były?
Trzynaście, cztery, cztery.
trzynaście głosów było za, cztery przeciw i cztery wstrzymujące się. Kolejny punkt porządku obrad dotyczy uchwały w sprawie zmiany do wieloletniej prognozy finansowej gminy Trzebnica. Bardzo proszę panią skarbnik o zreferowanie projektu uchwały.
Szanowni Radni, również przygotowana została dla Państwa scalona, scalony projekt uchwały w sprawie zmiany do wieloletniej prognozy finansowej gminy Trzebnica na lata, na lata dwa tysiące jedenasty do dwa tysiące dwudziestego drugiego. Wprowadzone w niej zmiany dotyczą tylko budżetu roku dwa tysiące jedenastego w związku z dokonanymi zmianami po stronie dochodów i wydatków. To jest ta jakby część związana z poprawką wcześniej omawianej wieloletniej prognozy finansowej. Także y, wszystkie pozostałe elementy zostają bez zmian, y, oprócz tych, które miały wpływ w związku ze zmianami w projekcie budżetu gminy Trzebnica na dwa tysiące jedenasty rok.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania dotyczące projektu tej uchwały? Nie widzę. W takim razie przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa jest za podjęciem uchwały w sprawie zmiany do wieloletniej prognozy finansowej gminy Trzebnica na lata dwa tysiące jedenasty do dwa tysiące dwudziestego drugiego? Proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. I kto się wstrzymał? Przy trzynastu głosach za, czterech przeciw i czterech wstrzymujących się uchwała została podjęta. Kolejny projekt uchwały dotyczy emisji obligacji komunalnych. Projekt tej uchwały był omawiany na komisjach. Komisje zaopiniowały go pozytywnie. Czy są jeszcze jakieś pytania dotyczące? Pan Darowski, proszę.
Tak, <clears throat> znaczy, bo ja zadałem pytanie na komisji, jaka jest kwota tych wydatków związanych z przeprowadzeniem emisji obligacji. Pani skarbnik stwierdziła, że poda mi tę informację na sesji, dlatego bardzo proszę.
Szanowni Państwo Radni, zgodnie z wydrukiem roku poprzedniego Zapłaciliśmy wynagrodzenie za emisję dwóch serii obligacji i to było wynagrodzenie w wysokości trzydziestu tysięcy złotych. Natomiast w tym roku otrzymaliśmy ofertę od jednego z banków i najkorzystniejsza oferta to była prowizja w wysokości pięciu tysięcy złotych.
Dziękuję.
Dziękuję. Czy są dalsze pytania? Pan Wojciech Nowak, proszę.
Jeszcze jedno. Ja chciałbym powiedzieć, żeby jeszcze raz Państwo jasno określili, że te oszczędności, że te oszczędności, które, które no, zostały wykazane w uzasadnieniu do, do uchwały, są obliczone z uwzględnieniem kosztów, jakie ponieśliśmy na emisję poprzednich obligacji, tych, które, które spłacamy w tym momencie.
Czy może pan mikrofon mikrofon?
Szanowny Panie Radny, poprzednie emisje koszty już zapadły i...
Chodzi mi o koszty związane z emisją, nie chodzi mi o koszty związane z wykupem, tylko z emisją.
Mhm. Mhm. Mm. Proszę Pana, specjalnie nie, specjalnie nie były wykazywane koszty roku dwa tysiące jedenastego, ponieważ no, czy też zyski roku dwa tysiące jedenastego, ale nawet
Te koszty techniczne, powiedzmy.